Ej, yo, czyżby to była Marlenka dziewczyna?
Tak, a co?
No, dobra, to, to tyle.
I mean, I if you really want, I will.
Cześć widzu, ja tutaj na szybko przerywam ten piękny materiał. Jak widzicie, ten film jest trochę bardziej innego formatu materiału. Mam nadzieję, że taki śmieszny content z fajnych momentów u mnie w grze wam się spodoba. Zostawcie lajka pod tym filmem, wbijmy ich jak najwięcej tutaj, no i zostawcie suba, lecimy po trzy ka. Dobra, ja już uciekam, miłej zabawy.
E, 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 e. O kurwa.
E? Na E?
Czego się śmieję? Aha, bo sam się zblokował. No w chuj zabawne.
A ja mam rację.
Weźcie se to idioci.
Dobra, zamknij mordę, dzieciaku zajebany, plus szesnaście jest kurwa. Idź już stąd!
Leci bomba!
Ale słaby jesteś.
Ha, jak twoja matka, bo się urodziła.
Ja, ja, ja,
Stary nie żyje. A ty masz dwanaście I Q! A wie dlaczego? Bo kurwa grasz w tą grę!
Baba Booey.
Ładnie.
Jesteś nikim, kurwa, rozumiesz to?
Nie, no tak umierać.
Nie, no tak żyć, kurwa, jak ty oddychasz, człowiek? Będzie złamał kurwa w pół, rozumiesz to?
Tak, tak. E, bo wiesz, że ty nie grasz w Ligę Legend, kolego.
Jak długo ty kurwa żyjesz? Bo po prostu ja się nie, nie dowierzam. Jak rodzice cię otrzymywać kurwa muszą? Przecież jesteś taką spierdoliną życiową, że to jest szkoda tlen marnować na ciebie.
Muszę lecieć.
Jak cię stary codziennie rano widzi, to myśli, że popełnił błąd, głowy nie założył, kurwa.
Gość, użyj gumy.
A, weź orbit pierdalaj, za dużo directów.
Nie no, ty to dupy jesteś.
Ja, ja gościu miał piętnaście H P, mówi do dupy kurwa, możesz, bo ja ci do dupy mogę napluć jedynie. Ty pierdolona kurwa za koło ludzkości. piętnaście H P do kurwa miało. Weź się kurwa ogarnij, człowieku.
Dobrze, płacz, płacz.
Powiedział dziecko, co go kurwa matka nie kocha i gra w gry, bo nie ma znajomych. Haha, bibletką. Taki gruby Maciuś się siedzi i smutny jest, bo nikt go nie lubi.
Gasimy światło.
Loser.
I co teraz kurwa zrobi? I co? Spierdolisz to? Oczywiście, że tak.
No.
Wiesz, że to cię zatrzyma?
No właśnie, no i widzisz kurwa, człowieku, ty kurwa nie masz, nie masz życia.
Tak, no, dobrze, dobrze. Tak, Do, dobrze, tak, tak.
Powiedz mi, powiedz mi, czemu grasz, czemu grasz tą grę kurwa samemu?
tak, no. No.
Bo nie masz kolegów, mama cię nie kocha, a masz ten komputer tylko dlatego, że usiadłeś wujkowi na kolankach. No kurwa tylko dlatego.
Dobrze, całowałem twoją starą w nocy. Idź w dupę.
O kurwa, ale inteligencja twórcza. Normalnie Niemiec płakał, jak to słyszał. Gościu, zajebisty kurwa po prostu. Nie ma, aż nie mam na to słów. Nie mam na to słów, jak bardzo twórczy jesteś. Zjebał cię stary po prostu. Tyle ci mogę powiedzieć na twoją piękną kurwa ripostę. No, matka cię nie kocha, jebał cię stary. Najbardziej mentalne słowa, które tylko mogę powiedzieć. Ale wiesz co, nadal najpiękniejsze jest to, że masz pięć dziewięć i nadal coś kurwa szczekasz. Wejdź na forum dla zjebanych, będziesz się czuł jak ryba w wodzie.
Farta więcej masz niż killa, idioto.
Nadal jesteś najniżej w tabeli.
Zanim
Gary!
coś powiesz, to pomyśl sobie, jakim ty śmieciem życiowym jesteś.
Zanim- zanim- O, teraz moje teksty bierze! O kurwa, panowie! On się uczy!
Został jeden gracz.
Hello, motherfucker. Dobra. Mogłeś wyklaczować, według mnie mogłeś wyklaczować.
Według mnie powinien się zamknąć, kurwa.
Dlaczego?
Ja po prostu...
Ale dlaczego? Ale dlaczego? Ale, ale dlaczego?
A, a, ale, ale, ale... Spierdalaj.
Loser.
Nie no, tutaj to nie była twoja wina, że przegrałeś, bo tutaj bardzo lucky shot wszedł.
Bardzo lucky shot. Lucky shot był też z twojego starego, ale bardzo, bardzo smutną informacją jest to, że masz raka. Niestety.
No, dobrze, tak, dobrze, dobrze. Wypłakałeś się już.
A ty wypłakałeś się, mamusi, że cię nie kocha. A nie, nie masz jej. No tak, w domu dziecka cię nie odwiedza.
no tak.
Zapomniałem.
Chłopie, ile ty masz lat, żeby cisnąć po starych?
A ile ty masz lat, żeby seplenić?
Aparat na zęby mam.
Siema Michalek.
Siema Michalek, co tam u ciebie?
Halo. Głuchy jesteś.
Halo.
Halo. Okej, okej. Nie no, jesteście przyklastami, powiedzcie coś. Wyślę wam stópki, jak się odezwiecie.
Siema.
Nie mogę. How are you, Kejo? Use, use your voice. Ty jesteś kolegą? Rejs z Kejo.
Odmawiam.
Chłopaki, jesteście razem?
Aha.
Przepraszam, odmawiam.
Nie bijemy. Kejo, ale masz skiny.
Dziękuję.
Chyba się polubimy.
Potwierdzam.
Tak?
Potwierdzam.
Co to znaczy, tak czy nie? Tak? To super, super.
Dziękuję.
Hejka, Michałek.
Zamknij mordę, daj się skupić.
Nie.
Siemanko. Yo, yo, yo.
Yo.
Słodziaku. Yo. Yo, yo, yo.
Kurwa, gorąco jest w tym pokoju strasznie.
No bo ja się tu pocę.
Jak patrzę, to cały czas pierdolę. Chłopaki są bardziej ogarnięci w takich gierkach chyba, coś nie?
No, no tak.
No chyba trochę ta...
Godziny spędzone.
Tata cicho, klaczuję ci.
Że co?
On ugrywa teraz.
Mów do mnie po polsku, a nie tak. Wiesz, ile lat nasza różnica. Ja chyba też wejdę w te gierki, bo widzę, że wam się dobrze tutaj gra. I może też bym się przyłączył i spróbował swoich sił.
A to dużo nerwów trzeba.
Wiesz co, mi to nie grozi, bo teraz byłem na kursie ninja, czarnego ninja.
I'm not your fucking bro. I'm not. I report the fucking fucking shit.
Idą, idą, Kamil.
Wow! Co mi sklipację było tego?
Kurwa, Sage, no to ci pospierdolone, Joru wlazł z ultimate. No bo wchodzimy obydwoje mainem, pikujemy i ja tylko zostałam, bo ty kurwa zjeb się tu schował. No kurwa! No ty kurwa!
Mojej,
A, no co ty grubasie!
Co?
Chciałam operatora!
Ale ja nie wziąłem go.
Ale ty mi zblokowałeś przejście do niego!
Został jeden wróg.
Kosa! Nice.
Lotka błyskawicy.
Ale frunie!
<laughs> Co jest?
Ale do nas! To jest kurwa line.
Breeze! Znowu! Znowu Breeze! Znowu Breeze!
Jesteś zwierzakiem najgorszym, człowieku. Śmieciem ludzkim, kurwa.
Dzięki.
Nara, frajerze.